Odpicujemy twoje laczki. Zaniedbałeś swoje buty. Nastał koniec twej tułaczki. Bo dzisiaj Dandycore odpicuje twoje laczki. O tak.
W moich butach chodzę już od 3 lat. Poznałem kiedyś taką dziewczynę na ulicy i ona powiedziała mi: masz bardzo ładne buty. I ja wtedy pomyślałem, kocham ją, ale ona wtedy uciekła. No i teraz od 3 lat chodzę ciągle w tych moich butach, ale niestety moje buty już się znosiły. Więc Dandycore, proszę, odpicujcie moje laczki.
Piotrek jest naprawdę super, naprawdę uwielbiam tego gościa, ale nie mam pojęcia, o co chodzi mu z tymi jego butami. Jak wychodzimy gdzieś na miasto, to ma te buty. Jak idziemy grać w piłkę, to ma te buty, przez co nikt nie chce z nami grać w piłkę.
Robert, coś do nas idzie!
Ej, chłopaki! Mogę z wami zagrać? Tak! Ale super! Nie, wiecie co? Nieważne.
Poza tym, nawet on pewnie śpi z tymi butami i naprawdę ja nie mogę już znieść tych jego znoszonych butów. Dlatego proszę, Dandycore, odpicujcie mu laczki.
Zmierzamy właśnie do domu Piotra. Na pewno nie spodziewa się, że to właśnie jemu odpicujemy dziś laczki.
Piotrek. Dandys. Pan Przytulas?
Dobra, sorry, już nie będę.
Piotrze, jesteśmy tutaj po to, aby odpicować twoje laczki.
Tylko proszę, odpicujcie je szybko.
Dobrze, postaramy się zrobić jak najszybciej, ale masz gwarancję, że trafię w ręce prawdziwych profesjonalistów.
Dziękuję, Dandy.
Ej, macie chociaż jakąś reklamówkę? No przecież ja nie będę jechał z tym przez całe miasto, przecież to wstyd.
Ciekawe, co Dandy z tym razem przyniósł.
Panowie, dzisiaj mam dla was coś specjalnego.
W tym to ja nawet do roboty bym nie poszedł.
Z tym już się nic nie da zrobić! A teraz idę zrobić herbatkę.
No dobra, ale co możemy z nimi zrobić?
Potrzebuję podwójnego lowpassa na masterze. Doda się parę filtrów, podciągnie clarity, będzie ok.
Wyślijmy je na 3 zmiany do fabryki, coś z nimi zrobią.
Wrzuci je się do dziesiątki, polecą na kanał rewizyjny na Ślężnej. Będzie git.
Panowie, przecież to tylko buty, po prostu je odpicujmy. Pewnie zastanawiacie się, co trzeba zrobić, by tak zajechać buty. My też tego nie wiemy, ale wiemy jedno, że kiedy Dandycore bierze się za odnawianie butów, to niemożliwe staje się możliwe. Do renowacji będziemy potrzebować szczotek i cleanera, renowatora, kremów i past, szmatek, a także trochę hajsu, kabony i floty. Nie no, ale moment. Przecież te kosmetyki nie są po pierwsze aż tak drogie, po drugie są bardzo wydajne, a po trzecie w opisie macie kod rabatowy, który zmniejszy wartość potencjalnych zakupów. Ilość kodów ograniczona. Zanim przystąpimy do procesu odpicowywania naszych laczków, musimy je dokładnie oczyścić. A jeśli chodzi o kwestię czyszczenia, to nikt na tym temacie nie zna się lepiej niż Maciej.
Nic tak nie niszczy zdjęcia stylówki na streetie jak upierdolone buty, bo później trzeba siedzieć i czyścić to w Photoshopie.
Kiedy usunęliśmy wszystkie suche zabrodzenia z powierzchni naszych butów, musimy je także oczyścić na mokro.
Zostało trochę ciepłej wody z herbatki. Potrzeba?
Cleaner nada się do tego o wiele bardziej.
Buty mamy już oczyszczone, ale nadal są dosyć głodne, więc trzeba je nakarmić.
Panie, ta pizza jest zimna. Pan jechał z Krzyków, jak ja bym jechał z Krzychów, to bym wsiadł w 126, następnie w 6, w 10 lub 3, bym sobie elegancko lub 20 dojechał na Leśnicę, potem w 923, jakbym tu przyjechał, nadal byłaby ciepła. Z zimną pizzą to wiesz pan sobie co zrobić? Dokładnie to.
W tym celu najlepiej użyć renowatora, który nałoży Adam.
Żeby uzyskać fajne sample, buty najpierw muszą odpowiednio brzmieć, a nie ma nic gorszego dla ucha niż suchy, trzeszczący dźwięk przesuszonej skóry.
Chłopaki, załatwiłem ciepłe, pyszne jedzonko. Przywieźli tak, jak im powiedziałem.
Gdzie jest sos czosnkowy?
Reklama.
Telezakupy Dandol przedstawiają. Masz dość kosmetyków, których nie jesteś w stanie otworzyć, a co dopiero użyć. Odciski na rękach i irytacja rosną przed każdym wyjściem z domu? Dobija cię smród substancji ropopochodnych, od których ewakują się twoi współlokatorzy? A może martwi cię to, że twoja badziewna pasta planuje zamach na twoje życie? Przecież musi istnieć jakieś rozwiązanie. I oto jest! Pasta Safir Pâté Deluxe.
Genialna formuła pasty zawiera wosk pszczeli, wosk karnauba oraz wosk mineralny z umiarkowaną zawartością pigmentu. Zapewnia optymalny połysk, działa również wodoodpornie i odżywczo, a jak pięknie pachnie. Systematyczne stosowanie zdecydowanie przedłuża trwałość i żywotność obuwia oraz chroni Twoje nerwy. Pasta Saphir Pâté Deluxe. Pożegnaj porażkę, powitaj lustro.
Po reklamie.
Muszę to skończyć do końca dnia, bo jak nie, to przyjdzie brygadzista i utnie mi dniówkę, nie wiem za co wąchać, na razie mam.
Krem teraz, Karolu. Koloryzujący, bo mamy ubytki w kolorze.
Pracuję cały czas, nie mogę przestać, ale robię to głównie dlatego, żeby mieć za co wąchać. Pasty oczywiście, dlatego chciałbym się zająć tymi butami. Okej, mamy to? Już mogę, tak? Jedno dla ciebie. Jedno dla mnie.
Karolu, chcesz herbatki? Ominąłeś jedno miejsce na pięcie.
Dzięki, faktycznie. Brygadzista uwaliłby mi łeb. Dzięki.
Nasze buty zdecydowanie nabrały kolorów, ale nadal brakuje im ostatecznego sznytu. By im go nadać, wezwaliśmy kogoś do zadań specjalnych. No to co panowie, to chyba proces mamy skończony.
Ty, ale w sumie tyle się nad tym wstrzymaliśmy, nie mogliśmy po prostu dołożyć do Janko, byłoby z bani w 30 minut.
Jezus Maria, Karol, ile razy ty zapominasz o artykule 471? Odpowiedzialność kontraktowa. Jeżeli nie wywiążemy się z kontraktu, to facet nas pozwie. Ile razy już w tym miesiącu musiałem latać do sądu rejonowego? Ile razy mam ci tłumaczyć, że facet nas pozwie o konkretne pieniądze?
Reklama. Umarł w butach. Popularne powiedzenie, ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad nim głębiej? W jakich butach umarł? Jak wyglądały? Czy były zadbane? Zamiast roztrząsać filozoficzne dylematy, po prostu zadbaj o swoje buty. Odwiedź sklep multirenowacja.pl i zapanuj nad absolutem przy pomocy najlepszych kosmetyków do skór. W razie wystąpienia filozoficznych dylematów, fachowa, merytoryczna i pomocna obsługa zabierze Cię na drugi koniec platońskiej jaskini wypełnionej zapachem najlepszej pasty. Multirenowacja.pl. Kosmetyki, o których nie śniło się nawet filozofom. Skoro Jacek wrócił do żywych, to chyba najwyższy czas, żebyśmy w końcu posprzątali, bo zaraz Piotrek przyjdzie, nie?
A? Chyba już idzie.
Piotrze, postawiłeś przed nami trudne zadanie. Momentami nawet mieliśmy wątpliwości, czy podołamy i w pewnym momencie wpadliśmy na pomysł, czy by po prostu nie dołożyć ci do Janko.
O, super!
Ale wiemy, ile te buty dla ciebie znaczą i jak są dla ciebie ważne. Jesteś gotowy, żeby zobaczyć efekt naszych działań?
Tak, jestem gotowy. Pokażcie, co macie. Dziękuję, Dandycore, dziękuję wam.
Piotrze, pozostaje mi już zrobić tylko jedno. Zostałeś oficjalnie odpicowany.
Dandycore, dziękuję, że odpisowaliście moje laczki.
Odkąd Piotr wziął udział w programie Dandycore Odpicuj mi laczki, wszystko zmieniło się na lepsze. Zmieniłem auto na prestiżowe, dom na jeszcze bardziej prestiżowy. Zaraz idę na kolację, chociaż jest dopiero południe, ale idę na kolację z Kate Moss, bo taki mam kaprys. Generalnie moje życie to pasmo sukcesów.
Hej Robert, a możesz coś o Piotrku powiedzieć?
Co? No Piotrek spoko generalnie, ale
Akcja! Przywiozłem!
Kto to do cholery napisał?
Adam, sam to napisałeś!
Kurde!
Chyba mam jego bicie serca.
Kto to robi do cholery?
Ja to robię.
Bo ja teraz sobie wyleję gorącą pastę na rękę.
Dobra, to trzeba tak nakryć, tak?
Tak, po prostu nakryć.